Modlitwa. Dopóki nam ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak, Panie, ofiaruj każdemu z nas, czego mu w życiu brak. Mędrcowi darować głowę racz, tchórzowi dać konia chciej, sypnij grosza szczęściarzu i mnie w opiece swej miej. Sypnij grosza szczęściarzu i mnie w opiece swej miej. Dopóki nam ziemia kręci się, o Panie nasz, daj nam znak. Władzy spragnionym uczyń, by władza im poszła w smak. Hojnych puść między żebraków, niech się poczują lżej. Daj Kainowi skruchę i mnie w opiece swej miej. Daj Kainowi skruchę i mnie w opiece swej miej. Ja wiem, że Ty wszystko możesz. Wierzę w Twą moc i gest. Jak wierzy żołnierz zabity, że w siódmym niebie jest. Jak zmysł każdy chłonie z wiarą Twój Niesłyszalny głos, jak wszyscy wierzymy w Ciebie, nie wiedząc, co niesie los. Jak wszyscy wierzymy w Ciebie, nie wiedząc, co niesie los. Panie, zielonooki mój, mój Boże jedyny, spraw, dopóki nam ziemia kręci się, zdumiona obrotem spraw, dopóki czasu i prochu wciąż jeszcze wystarcza jej, dajże nam wszystkim po trochu i mnie w opiece swej miej. Dajże nam wszystkim po trochu i mnie w opiece swej miej. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Мудрому дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня. Дай счастливому денег и не забудь про меня.